Część pierwsza. Zachariasz wrócił z ogrodu. Usiadł przy stole i zauważył, że coś kręci mu się we włosach. Przesunął po nich ręką, a na stół spadła mała mrówka. Przyjrzał się jej zaciekawiony. Wiedział, że dom jest szczelny, a nawet jeśli mrówce udałoby się znaleźć wyjście z powrotem do ogrodu, kosztowałoby ją to bardzo dużo energii. Poczuł współczucie. Wiedział bowiem, że daleko od swojej kolonii długo nie przeżyje, nawet gdy nie zabraknie jej jedzenia. Mrówki mają bowiem to do siebie, że muszą być wśród swoich, inaczej gubią się i umierają. Jest też wiele drapieżników, pająki i im podobne. Zachariasz wiedział o tym z lat obserwacji ogrodów, w których pracował i postanowił działać. Zawsze zdawał się czuć więcej i więcej widzieć niż jego rówieśnicy i koledzy. I tak było też tym razem. Śmiali się z niego nawet, że gada do zwierząt i roślin. On nie przejmował się tym wcale i nie zwracał na to uwagi. Mrówko, powiedział, chcę ci pomóc. I wystawił przed nią palec. Plan był taki, by zanieść ją następnie do ogrodu, skąd znalazłaby już drogę do domu. Boję się, zdawał się słyszeć Zachariasz, po czym mrówka poszła w przeciwną stronę. Chodź ze mną, zapraszam cię. Choć z łatwością mógł mrówkę podnieść na siłę, nie chciał tego robić. Mógł bowiem zrobić jej krzywdę. Nie teraz, zdawała się mówić mrówka. Zachariasz bez słowa położył po raz trzeci dłoń na drodze mrówki. Za chwilę! Usłyszał jakby od mrówki, gdy ta zmieniła tor swojego spaceru. Przypatrywał się jej jeszcze tak kilka razy, wystawiając palec lub rękę tak, by mogła się na niego wspiąć. Jednak za każdym razem mrówka znajdowała inne rozwiązanie. A to omijała rękę, a to skupiała się na okruchach i słodkich plamkach z soku na stole, a to zajmowała się swoimi mrówczymi zadaniami, jak czyszczenie nóżek czy czułek po wizycie w jakiejś bardziej lepkiej plamie. Siedzieli tak przez chwilę, po czym Zachariasz, wiedząc o swoich obowiązkach, wstał od stołu i udał się do łazienki za potrzebą.
Na odchodne rzucił mrówce z nadzieją. Jestem tu jeszcze przez chwilę. Ta jednak zdawała się być zajęta, zajmując się jakąś lepką plamką. Zachariasz westchnął. Załatwił swoją sprawę, po czym sięgnął ścierki, by omieść stół po jedzeniu. Robił to uważnie i ostrożnie, tak, by nie uszkodzić mrówki, choć ta zniknęła z pola widzenia. Przesunął ścierką po stole i nagle, jakby znikąd, pojawiła się mrówka. Uczepiła się ścierki i upadła na podłogę. Człowiek nie przeżyłby takiego upadku. Mrówka jednak jest skonstruowana inaczej. Zachariasz kucnął przy stole i wbił wzrok w stojącą na tylnych łapkach mrówkę. Wyglądało to jak pozycja bojowa. No chodź! Tym razem zadziałał impulsywniej i dotknął mrówki palcem. Ta uciekła w popłochu i schowała się pod kartonem, w którym Zachariasz trzymał obierki z jajek. Używał ich później w swoim ogrodzie. Jestem tu jeszcze przez chwilę, powiedział Zachariasz jakby w eter. Nie usłyszał już odpowiedzi. Część druga. Była sobie mrówka. Choć nie wiedziała, co dokładnie ma zrobić, pchana instynktem i ciekawością, znaną jedynie mrówkom, pewnego dnia weszła do domu ogrodnika, w ogrodzie którego mieszkała. Był to ogrodnik imieniem Zachariasz. Zaciekawiona, wspięła się mu po nogawce prosto na jego głowę. Coś intrygowało ją w tym punkcie i parła jak szalona. Gdy ten strącił ją na stół, przesuwając po włosach ręką, instynkt nakazał jej uciekać. Pojawiający się raz po raz ogromny z perspektywy mrówki palec nie zachęcał do wspinaczki. Słodkie plamy na stole pochłaniały jej uwagę i zbliżała się badać je z zaciekawieniem. Gdy ukryła się pod ścierką w poszukiwaniu tropu nowego, smacznego zapachu, Zachariasz po chwili, podnosząc ścierkę, spowodował, że wywinęła się z niej i upadła na podłogę. Poczuła zagrożenie i w wojowniczej formie stanęła przed zbliżającym się masywem, po czym oddaliła się w kierunku dalszych poszukiwań. Ogrodnik, choć sytuacja wydała mu się ciut dziwna, szybko zajął się swoimi sprawami.
Część trzecia. Żył sobie młody ogrodnik imieniem Zachariasz. Widział i czuł więcej niż pozostali, choć nie przykładał do tego szczególnej uwagi. Po prostu uważał, że z jednej strony był trochę dziwny, a z drugiej wydawało mu się to całkiem normalne. Pewnego dnia na spotkanie wyszła mu mrówka. Weszła ona do domu ogrodnika, choć nie wiedziała, co ma robić. Działała nieskazitelnie, w zgodzie ze swoim instynktem, pozbawiona wewnętrznego dialogu. Nadal niezauważona, skierowała się, by wdrapać na głowę ogrodnika. Ten, zaintrygowany, poczuł obecność czegoś we włosach i przesunął po nich dłonią. Mrówka z impetem spadła na stół. Poczuł do mrówki współczucie i wówczas zareagował duch. Dobrze, że mnie zauważyłeś. Tyle masz na tej głowie. Ogrodnik, zaciekawiony, postanowił w dobrej wierze, biednej w jego mniemaniu mrówce, pomóc. Och, chcesz mi pomóc? Nie obawiaj się, dam sobie radę. Chodź ze mną, zapraszam cię, rzekł dudniącym głosem jak w transie swojego planu Zachariasz. Myślisz, że jesteś ważniejszy niż ja? Taka mała mrówka? Ha, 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 ha. Ogrodnik uparcie działał dalej, jakby nic nie rozumiał. Wystawił palec przed mrówkę po raz kolejny. Ach, no tak. Myślisz, że jesteś wieczny? Że masz na wszystko czas i śmierć cię nie dosięgnie? Ciągle ty, ty i ty, jakby świata poza tobą nie było. Pora byś się ogarnął, tyle jeszcze przed tobą. Ogrodnik nadal patrzył na mrówkę, ale jakby nic nie trafiało do niego z tego, co mówił mu duch. Ech, o, spójrz, wybierasz tylko te przekonania, jak te plamy na stole. Tylko te, które są w twoim mniemaniu słodkie i smakowite, a ile ci przez to umyka. W tej chwili ogrodnik wstał i oddalił się od stolika. No, wreszcie zaczynasz coś łapać. Tak jest, trzeba działać. Nawet jeśli to tylko siku, to dobry start. No dobra, długo tu nie zabawię. Zadumał duch, po czym pokierował mrówkę do ukrycia pod ścierką.
No patrz, młody, jeszcze raz ci pokażę, żebyś zapamiętał. Musisz zacząć działać. O tak, hops. To mówiąc, mrówka zwinnie czepiając się ścierki, zeskoczyła na podłogę, przyjmując wojowniczą pozę. Musisz być wojownikiem, inaczej już po tobie. Może kiedyś to sobie przypomnisz, gdy zrekapitulujesz nasze spotkanie. No, pora na mnie. I pamiętaj, cisza to klucz do wszystkiego.